Do kamery, jak to zrobić? Jest to dosyć proste. Wpisujemy sobie w przeglądarce frazę PS3 iDriver Free. Tak jak mam tu poniżej. Dobra, i teraz wybieramy sobie ten tutaj wynik z strony internetowej archive.org. Podświetlamy wszystkie pliki. Wybieramy ten u góry plik exe. No i następnie zapisujemy sobie gdzieś na dysku. Wybieramy save czy zapisz, gdziekolwiek. Dobra, jak widać, plik się pobrał. Więc wybieram tutaj next. Następnie I agree. Ok, jak widzimy, sterownik został pobrany już na naszym komputerze. Więc zakończamy sobie ten proces. Teraz zobaczmy, czy możemy korzystać z naszej kamerki. Więc na potrzebę ją na chwilę odłączę. I teraz powinien się pobrać nowy program CLI Test, który widać tutaj. Widzicie? Po wciśnięciu przycisku Windows. No i sprawdzamy, czy on nam działa. Szukamy, czy tutaj występuje PS3 iCamera. Wszystko działa. A tutaj macie efekt końcowy. Jak Wam się spodobało, zostawcie subskrypcję oraz lajka.